Migamy dalej. Dzisiaj już do Tarnowa. Super miejsce, polecamy. Miejsce przyjazne rowerzystom, co ważne. Widoki do tego przeurocze. Kuski, kurki. Więc naprawdę mega miejsce, polecamy. Piękne jezioro, naprawdę. Żeby objechać nawet, no, no naokoło super by było, tylko szkoda, że trzeba tam jechać się, nie ma jakiejś infrastruktury zrobionej rowerowej, tylko trzeba jechać główną ulicą, gdzie ruch jest dosyć spory, ale chyba jest większe do objechania niż Czorsztyńskie. Na bank jest większe. I podjaździk, już kawałek dobry jedziemy. I powiem szczerze, chyba trening czyni mistrza, albo nawet na pewno. Bo jakoś tak sobie bez problemu podjeżdżam. Tradycyjnie, jak to ja, pomalutku, ale cały czas do przodu. To jest tym piękne, że jak się wjeżdża pod taką górę, to potem jest fajny zjaździk. I tak to jest tym razem. Ale powiem tam szczerze, tak mi stromo było, że tyłek poszedł do tyłu bardziej. Bo dość tak stromo. Tfu. Za dużo robactwa lata. Jakby tak jechać z otwartym pyskiem, to w sumie do obiadu człowiek by był już najedzony. O, tam znowu ostro. Ile tych gór jeszcze będzie? Chcę widokową. Nic nowego tutaj. Ale końca nie widać. Jak zwykle. Ja pierdzielę. Kiedy będzie koniec? Nogi w sumie dają radę, ale plecy wysiadają. Jak bolą. Ciul. Stromo. Porażka. Może porażka.
Te góry są takie długie. Żeby to był krótki podjazd, taki ostry, okej. Ale to się ciągnie i ciągnie i ciągnie. <clears throat> Żółw by mnie na pewno wyprzedził. Ale nie schodzę, jadę. Tyle się liczy. Tragedia. Mam nadzieję, że to dosyć, bo już się troszeczkę tutaj zrobiło fajniej. A nawet przełożeń nie zmieniam, jadę na najniższych cały czas, żeby jakby jak najmniej pedało. Może nie jak najmniej, tylko jak najlżej. Giry w sumie dają radę, ale kręgosłup ciężko. Uff, dlatego nie lubię gór. Nie przez to, że jest ciężko, że trzeba dużo siły w to włożyć, żeby podjechać, ale przez to, że boli mnie kręgosłup. A boli mnie non stop praktycznie. Więc Jezu, jak mam usta suche. A wiadomo, że trzeba się trochę pod górę spiąć i wtedy ten kręgosłup zaczyna mi doskwierać. Ale dobra, nie koniec. Miło było. Kawałek po prostej i widzę znowu podjazd. Ja pierdziut. Gdzie ta wieża? Czy musi być tak wysoko? Mogli wyższą wieżę zrobić, a niżej. Oj, katastrofa. Ale jestem z siebie dumna, że daję radę. Pytam się, pytam się, gdzie ta wieża? On mówi, a to nie ta góra. No bez jaj. Mówi do mnie, chcesz jechać na górę? Na wieżę? Chcę. No to jedziemy. No i jadę. Kurde. Ja nawet nie zasuwam, bo kask zdjęłam. Ja, no nie, no to to jeszcze, <laughs> jeszcze będą górę. Słuchaj. I ona miała z trzy kilometry? Albo więcej? Ja pieprzę. To nie koniec.
O, proszę, no proszę, proszę, patrz ta, podziwiaj ta, zachwytaj ta się.
To takiemu ty rozmawiam.
A najlepiej to samemu przyjechać i to przeżyć. I sobie podjechać pod te góry. O, zamek widać. Tam. Po drugiej stronie. A co to? Zamek. Jak dom? To nie jest dom. Z tą flagą na... Jaki dom? No to białe takie, jasne. Ty chyba nie to widzisz, co ja. Zamek, jaki tam dom? Ty jesteś dom. No to se popatrz. To wróć tu i se zobacz. Żaden dom. Tam. Nie tu. Tam. Widzisz? A, idź ty. Zamku nie widzi. Zamek jak nic. Jaki dom ma na czubku flagę. Może tu będzie widać, to mu pokażę. Nie będzie widać.
Za dużo górek przejechałem.
Ja ci zaraz to pokażę. Tylko teraz wjechaliśmy trochę w dół. To nie chodzi mi o to, co jest tam.
A o co?
O zamek.
Ten biały na górze tam, tak?
Który? Nie tamto.
O, tam, na samej górze.
Tam. O, jełopie, popatrz.
Tam jest zamek.
Co ty nie powiesz? O, patrzcie, tam zamek. On mi mówi dom. Tamto myślał. To myślał to, co tam jest. A nie to. Ja jestem ciapa niby. I jedziemy chyba na zamek. Niby jest tylko dwa i pół kilometra do tego zamku. Śmigamy osobno na zamek zobaczyć, bo niestety nie damy rady tutaj z rowerami wejść.
Dźwig do oblewania smołą. <laughs> Nieźle. Pozwalała na podnoszenie wszelakich materiałów, nawet o znacznej wadze. Do obrony obleganych murów stosowano jedynie we wczesnym średniowieczu. Nowe warownie i zamki posiadały specjalne otwory w konstrukcji murów obronnych, w których wylewano smołę na przeciwnika. Proszę bardzo. To pomysłowe. <laughs> Fajne miejsce. Nic się nie płaci. No ale też nie jest to jakiś zamek, do którego wchodzi się nie wiadomo co zwiedza. Gdzie są jakieś tam komnaty i tak dalej, ale no fajny obiekcik. Warto na pewno wejść. Widok super. Więc, więc warto wejść i zobaczyć. Przed nami na wzgórzu kolejny zamek. No tam już nie jedziemy. Odpuściliśmy też sobie wieżę widokową. Widok mieliśmy na zamku, więc odpuściliśmy już. Idziemy już na Tarnów. Niby fajny wał, prościutko, super, a cały czas jakby pod górę. Przez ten wiatr. Daje w kości i to równo ten wiatr wszystko. Po co to tutaj tak wieje, po co ja się pytam. No i trochę nudna już ta trasa. Jak się tak jedzie, jedzie. Po tym wale i nic, nic tak naprawdę ciekawego. Żadnej zmiany. Ale trzeba się przyzwyczaić, bo w tym roku nas właśnie to czeka. Długi kawał po wale. Aż się cofnę i pokażę. Narzekałam przed chwilą na wał. No, to macie. Koniec wału. Znaczy wał jest. Ale piękna trasa się kończy. <laughs> Ale numer. Cyk i koniec. O. I teraz jest tak fajnie. Chciała Agniecha coś zróżnicowanego, to ma. Jak normalnie na życzenie, jakby mnie słuchali.
Już tego kawałka nie mogli <laughs> zrobić do końca, bez sensu. Darmowe poidełko dla rowerzystów. A nie mamy... A, kubeczki są, można. No to daj, spróbujemy. Izotoniku trzeba się napić.
Ej, ciekawe, kto, czemu ktoś to robi, nie?
Nie, reklama? Może jest też jakaś sprzedaż internetowa? Dziwne. A, ostre takie. Drapiące w gardło. Ale na pewno orzeźwiające. Zimne. Fajne, bo zimne.
Dobre.
W pierwszym momencie to myślałam, że nawet imbir tu jest dorzucony.
Powiem tak.
Daj jeszcze. <laughs> Tak? Poproszę więcej.
Bardzo dobre.
Mnie trochę w gardło drapie, nie wiem jak ciebie.
No jest takie ostre, ale dobry smak.
Nie, ale smaku fajne, takie orzeźwiające bardzo. Dąbrówka Szczepanowska sto sześćdziesiąt trzy, moi drodzy. Pyszny napój. Ochładzający. Jedziemy dalej, napiliśmy się, pychota, polecamy. siedem kilometrów nam zostało.
Jak tam, panie Jacku, wrażenia?
Spoko.
Trasa super?
Super git! Piękne widoki.
Warta polecenia, nie?
Tak jest.
Pomimo tych zarąbistych górek.
Ja! Bywają pewnie większe.
To i tak było super. Ale fajnie, człowiek przełamał swoje te. W życiu bym nie pomyślała, że po coś takiego na przykład ja podjadę.
No widzisz? Jak Star sześćset sześćdziesiąt.
A tutaj... Uff, co? Co powiedziałeś?
Jak Star sześćset sześćdziesiąt, wszędzie chodzi.
No. Oj. Zbliżamy się ku końcowi, znaczy ku końcowi naszemu, bo nie jedziemy do samego końca. My kończymy w Tarnowie. Odbieramy samochód od pani, której mieliśmy pierwszy nocleg i pozwoliła nam zostawić auto na te parę dni. No i nie wiem,
No i trzeba zaznaczyć, że zrobiliśmy Velo Dunajec i Velo Czorsztyn, tak?
Velo Dunajec, Velo Czorsztyn i Gubałówkę. <laughs>
Velo Czorsztyn to półtora razy.
Tak, półtora razy, dokładnie. I było mega. Warto było. Świetna trasa. Jedynie od Zakopca do Nowego Sącza, nie? Nie, to nie Nowy, Nowy Sącz czy Nowy Targ?
No tak.
Do Nowego Targu.
Uważaj, bo ludzie jadą.
Mogliby to trochę lepiej przygotować, bo mało pod rowery jest ta trasa przygotowana. Niestety.
Rowery dały radę.
Rowery dały radę. Mi tylko dwa razy spadł łańcuch. I to tyle. Ja mam poza tym, że świetna trasa, te piękne widoki, które ja uwielbiam, no to do, do, na dokładkę jeszcze te góry, które pokonałam. To dla mnie jeszcze większa satysfakcja. No, my już praktycznie prawie na miejscu, jedziemy jeszcze do sklepu. I pani, co nam pozwoliła zostawić samochód, coś kupić w podziękowaniu. I koniec, już koniec. I do domku, i potem do pracy, i trzeba czekać na kolejny urlop. I znowu na rowerki, na drugą trasę. A Tak, w międzyczasie jakieś jednodnióweczki, może dziś się trafi coś na dwa dni. Ale drugi plan z tegorocznych już zrealizowany. Jeszcze tylko został jeden. I tak już.
Trzeci ze spróbuję drogi.